No do końca trzeciej kwarty wydawało się, że jest mecz tak naprawdę cały czas do wzięcia z naszej strony. Wydaje mi się, że w czwartej kwarcie był taki moment, kiedy nie byliśmy w stanie zdobyć punktów i Śląsk doprowadził do tego, że osiągnęli 12 punktów na chyba 4,5 minuty do końca meczu. I nie wiem, no złapali dobry moment, złapali momentum i oni to bardzo dobrze wykorzystali. My nie mieliśmy dużo okazji do tego, żeby ten mecz przełamać, ale niestety się nie udało. Nie mam pojęcia. Wydaje mi się, że po prostu... Nie wiem. Muszę to przeanalizować, zobaczyć, co tam się wydarzyło. Ale tak jak mówię, oni złapali odpowiedni rytm przez jakiś krótki okres czasu, gdzie po prostu odskoczyli na bezpieczną przewagę i utrzymali do końca.
Tak, też was bardzo miło widzieć, zwłaszcza tutaj dzisiaj frekwencja była dosyć dobra, tak mi się wydaje. Też mega fajnie tutaj po prostu było przyjechać do Gdyni tak po prostu też szybko, bo drugi mecz sezonu. Szczęśliwie dla nas się to skończyło, bo pierwsza wygrana w sezonie i też tutaj trzymam kciuki za zespół Arki Gdynia, żeby jak najlepiej szło, właśnie super zespół. No jest po prostu walczyć tak, jak my musimy walczyć i mam nadzieję, że jeszcze się zobaczymy w tym sezonie tutaj na hali, może w playoffach albo coś w tym stylu, więc trzymam kciuki po prostu.